Siemano! Hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Michał i witam was w grze z jakże denerwującą muzyką, <laughs> ponieważ włączyłem ją jakieś 3 minuty temu i wszystko postawiałem sobie do nagrywania i naprawdę ma ona dość irytującą muzykę. Nie wiem, czy może wam się będzie ona podobała, może wy ją lubicie. Dla mnie jest ona niestety denerwująca. Nie będę jej wyłączał, tylko sobie wyciszyłem głośniki, to znaczy słuchawki, i zostanę <laughs> przy niej włączonej, po prostu wy będziecie ją słyszeć, a nie. Tak, jest to Terraria. Tak jak prosiliście, zresztą sam chciałbym ją nagrać, od dawna chciałem ją nagrać, ale nigdy mi nie wychodziło, ponieważ w sumie nigdy jej nie miałem, kupiłem ją dość niedawno. Oczywiście wcześniej niż zaplanowałem nagrywanie, ale nie grałem w nią zbyt dużo, dlatego może być naprawdę ciekawie. To znaczy mam nadzieję oczywiście, że coś tam się połapie, no ale niczego nie obiecuję. Wybierzmy sobie fryzurę oczywiście naszego tutaj ludzika. Ludzika, Boże, naszej postaci. Chciałem mieć afro. Nigdy, nigdy nie miałem w żadnej grze afro. Było tam afro, ale kurczę ominąłem. Aha, prawym się cofa, dobra. Cofnę sobie do tego afro. Okej. Jaki kolor tych włosów? Jakiś taki wyzywający, może taki jaskrawy niebieski? O, taki? A nie jest taki bardzo jaskrawy. Dobra, niech będzie taki. Taki mi się podoba. Kolor oczu. Tu są w ogóle oczy? Są oczy, ale ja widzę tylko białe kropki. Być może jestem za daleko monitora. Na czuja wezmę, bo nawet nie za bardzo widzę te oczy. Wezmę sobie brązowe. Takie dość ciemne. Okej. Kolor skóry. Wow, można zrobić nawet kosmitę. Co byśmy... Takiego Azjatę? Nie, myślę, że zostańmy przy takim kolorze skóry, różowiutkim. Taki będzie najładniejszy. Kolor koszulek, dobra, to już tam nie będę zmieniał nawet. Tak, mężczyzna. Create. Zmieńmy sobie nazwę na mehow. Ok.
I wybieramy naszą postać. Teraz jeszcze będę musiał tak stworzyć świat. Nie wiem, na co to ma wpływ w ogóle. Wiem, że ten świat się tam gdzieś kiedyś kończy, jak się idzie w prawo albo w lewo maksymalnie, ale jaka różnica jest między tym, jaki sobie wybierzemy, prócz tego, że jest on troszeczkę szerszy czy węższy, to naprawdę nie wiem. Wezmę sobie medium, żeby tak było po środku. Najwyżej mi doradzicie w komentarzach, jeśli ktoś dłużej gra w tą Terrarię niż ja. Jak nazwiemy ten świat? Świat Mehow. Michała. O, może tak zróbmy. <laughs> Dobra, niech tak się nazywa. On tu się będzie generował, a ja w tym czasie może sprawdzę autodaka, albo wy przesłuchacie, czy działa, ponieważ teraz się zamknę, a wy posłuchacie muzyki, czy i wszystko będzie cacy. <laughs> Dobra, w tym momencie powinniśmy już wiedzieć, czy autodeck działa. Zrobiłem to w sumie, mógłbym to zrobić gdziekolwiek indziej, na końcu materiału i tak dalej. No ale skoro już wyrobimy świat i ta chwila jest ładowania, no to pomyślałem, że to będzie dobry moment, żeby sobie sprawdzić, czy ta muzyczka będzie prawidłowo działała. Dobra, jeszcze musimy go wczytać. Kurczę, strasznie skrzypi mi biurko. O! Ale mapę dodali wielką. Coś czaję, coś czaję. <laughs> Coś mi się zdaje, że jej wcześniej tu nie było. Nie da się jej zmniejszyć? Jak chcę ją zmniejszyć? Nie wiem, może ktoś z was będzie wiedział, jak ją zmniejszyć. Nie będę się teraz z tym męczył, ale kurczę, jest taka troszeczkę no, spora, że tak powiem. Bo zasłania kawał ekranu. Wolałbym, żeby była troszeczkę mniejsza i w rogu. No ale dobra, to już innym razem. Albo zostawimy najwyżej taką. Będę musiał jakoś to przeboleć. Oczywiście tradycyjnie ścinamy drzewka, tak jak w Minecrafcie. Będziecie mogli mi w komentarzach podpowiadać różne rzeczy. Jeśli ktoś faktycznie interesuje się tą Terrarią, to będziecie mogli mi mówić, co robić i tak dalej. Bo ja jestem totalnym lajkiem, jeśli chodzi o tą grę. Grałem bardzo dawno temu na Piracie, więc naprawdę niewiele mogę się wykazać przed wami, że tak powiem. Asher. Zostawmy go w spokoju. Może on się jeszcze później przydać. Grzyba zebraliśmy i zabiliśmy królika przy okazji. Dobra, jeszcze trochę tego drewna zetnę, bo drewna nigdy za wiele. I zaraz będziemy mogli powoli może coś budować, żeby się ukryć na noc. Zobaczymy, jak w ogóle wyjdzie ta pierwsza noc. Z tego co wiem, to tutaj jak się zginie, nie ma z tego żadnych tak jakby Niekorzyści, prócz tego, że my mamy chyba tutaj pod escape'em menu, takie jakby, czy inwentarz, czyli backpack, czyli ekwipunek, <laughs> w którym mamy tutaj coinsy i amunicję i chyba jak zginiemy, to tracimy troszeczkę właśnie pieniążków. Ale tego też nie jestem pewien, bo może coś się zmieniło od czasu, kiedy ja w to grałem na piracie. Zabijmy slajma. Z nich wylatują chyba takie kuleczki slime'ów, czy szlamu, nie slime'ów, <laughs> ale chyba teraz nie wyleciał. I one się dość fajnie przydają do tworzenia pochodni. A nie, wyleciały. Tylko gdzie ja to mam? Aha, tu się zbiera. Dobra, stwórzmy sobie te pochodnie. Zawsze przydatne. Dobra, i zetnijmy jeszcze drzewko. I zaraz zaczniemy budować pierwszą chatkę. Tak, żeby mniej więcej przetrwać noc przed zombie. Ktoś otworzył drzwi u mnie w domu, nie wiem, czy będzie to wam przeszkadzało i czy będzie to w ogóle słyszalne. Da się to zniszczyć? O, da się. Co z tego wyleciało? Robaki. Mogę je zabić? O, mogę. Coś z nich wylatuje? Chyba nic. Kurczę, wiele się zmieniło od czasu, kiedy grałem, naprawdę. A ten co, zablokował się? Dobra, zostawmy go w spokoju. Zabijmy jeszcze slajmy może. One się nam na pewno przydadzą. Ojej, nie chciałem tego zrobić. Dobra. A co, jakieś lodowe? O co to chodzi? Wyglądają na jakieś obrośnięte lodem albo coś w ten deseń. I zadają aż 9 obrażeń. Kurczę, muszę się przed nimi uniki robić. Kurde, już tyle życia straciłem. Też nie wiem, jak się życie regeneruje. Czy ono się samo regeneruje po czasie, czy jak to tutaj działa? Potiony na pewno gdzieś można znajdować, ale nie jestem pewien gdzie. Zobaczmy ile... Znowu ktoś czasnął, no o co tu chodzi? A to? To jakieś kolejne opcje, kurde. Aha, to jest opcja tej mapy. Jaką byśmy chcieli mieć. Dobra, zostańmy przy tej. Zabijmy kolejnego slajma, bo będzie nam przeszkadzał tutaj. Zaraz przy robieniu też posesji naszej pierwszej. Wiewiórkę też możemy zabić. A zetnijmy jeszcze te drzewka, które są tutaj, te trzy. No i bierzemy się za robienie tego naszego schronu drewnianego. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wiem, że zombie są tutaj troszeczkę bardziej... Tak, bo w nocy tutaj też zombie występują. I tu mam nadzieję się nie mylę. Wiem, że zombie są tutaj troszeczkę bardziej inteligentne niż w Minecrafcie. I potrafią narobić szkód w nocy, wchodząc do naszego domku. Tak mi się wydaje przynajmniej. I wyważają sobie drzwi. Wcale się nimi nie przejmują. Dlatego chciałbym zrobić jakoś tak mniej więcej sprytnie chociaż, żeby te drzwi były na wysokości takiej, do której zombie nie będą mogły się dostać. Nie jestem teraz pewien, jak to zrobię, <laughs> ale mam nadzieję, że zaraz jakoś to ogarniemy. Zobaczmy, tu zrobimy pierwsze drzwi. W ogóle pierw zróbmy tego workbencha. O, dobra. Postawmy sobie go gdzieś tutaj na środku. I zróbmy sobie drzwi pierwsze nasze, które postawimy tutaj. A, to muszę kilofem, dobra. Mój błąd, będę wiedział na przyszłość. To od razu zniszczę, bo tutaj wyłożę sobie drewnem zaraz. Za momencik. Oj, żeby mi się ten slime tutaj nie wskoczył, okej. Wiem, że tył, tak jakby tło w tej Terrarii, to są ściany. O ile dobrze pamiętam. I je się niszczy młotkiem, który zaraz stworzymy. I te ściany też możemy craftować. Mogą być drewniane i kamienne i tak dalej. O ile się oczywiście nie mylę, bo tak jak mówiłem, bardzo dawno grałem. Okej, gdzie jest ten workbench? Tu jest. Postawmy sobie go i jeszcze jedne drzwi zróbmy z drugiej strony. Okej. W ogóle, czy ja widziałem tutaj pancerz? Z czego on jest zrobiony? Z drewna? <laughs> Jak z drewna pancerz? Nielogiczne to trochę. Nie wyobrażam sobie, jak można drewniany pancerz zrobić, no ale okej. Skoro tak twórcy uważają, że można to wykonać. Okej. Postawmy sobie też pochodnie tutaj, po obu stronach. W nocy będzie jaśniej. Raźniej chciałem powiedzieć, a wyszło jaśniej. Dobra. W następnej kolejności coś chciałem jeszcze zrobić. Aha, tak. Ściany. Dirt wall, wood wall. Tak. Te ściany chciałem zrobić. Myślę, że starczy. Postawimy sobie je na całej tutaj wielkości domku, czy tam pierwszego schronienia. Okej. Jak widzicie, w Terrarii jest o wiele łatwiej o wybudowanie czegokolwiek. W Minecrafcie nie byłoby to tak łatwe. To znaczy przynajmniej nie tyle łatwe, co może nie zdołalibyśmy tak szybko zrobić takiej wielkości domku. O, w ten sposób to ujmę. Postawmy jeszcze jedną pochodnię na środku. I teraz zastanawiam się, jak zrobić ten system przeciw zombie. Dobra, zrobię to może tak, jak robiłem to kiedyś. Zobaczymy, może zadziała. Czyli stawiałem sobie tak klocki tutaj po obu stronach. Tylko nie wiem, czy one są teraz równo. Mniejsza o to nawet. Zdaje się, że tak, na oko wygląda, jakby były równo. Teraz powinienem zniszczyć to. O. Zaraz zobaczycie, co w ogóle mam zamiar zrobić. Bo pewnie na razie się nie orientujecie. To też zniszczymy. Tu zaraz powiększymy. O, w ten sposób. I to samo z drugiej strony. Mam nadzieję, że to zadziała. Nie gwarantuję, ale właśnie takie swoje skryte nadzieje objawiam. Ok. W ten sposób. I o ile się nie mylę, w tym workbenchu można było zrobić coś takiego jak platformy, właśnie. Dokładnie to. Zróbmy sobie ich parę. I postawmy mniej więcej na tej wysokości. Dobra, zniszczmy sobie tą pochodnię, ona nam tu niepotrzebna. Postawmy ją gdzieś tutaj. I tutaj też. I w tym miejscu zrobimy kolejne drzwi, ale to za chwilkę. Zbierzmy to drewno, co tu zostało. Czy deski. I zróbmy to samo z drugiej strony. Lubię symetrię ogólnie, tym bardziej w Terrarii. Może na dłuższą metę nie będę w stanie utrzymać tej symetrii, no ale sama główna część, właśnie to wejście mogłoby być właśnie symetryczne. Dobra, gdzie jeszcze tą pochodnię stawiałem? Na samej górze w rogu, ok. Tutaj jeden klocek, tutaj jeden klocek i tutaj kolejne drzwi będę stawiał, tylko pierw muszę je zrobić. Gdzie one są? Tutaj. Ok. Postawmy drzwi. Tutaj z drugiej strony to samo. I wykończmy jeszcze ściany, które są niezrobione tutaj. Ok. Tak. I zabrakło nam ścian. Ok. Doróbmy sobie więcej.
Mamy dużo drewna, to znaczy teraz już mamy mniej, ale mieliśmy dużo drewna, więc starczy nam spokojnie na wszystko. Oj, tam nie chciałem. Teraz się przyda właśnie ten młotek, co chciałem go zrobić. Ten właśnie oto młotek. Żeby te ścianki wyburzyć. Okej. A jak widzicie, tam te początkowe rzeczy, tak wszystko mniej więcej ogarniam, ale jak patrzyłem na let's play innych youtuberów i tak dalej, to oni tam naprawdę różne, przeróżne, dziwne rzeczy mają, jakieś piekła, zbroje, latające buty, coś takiego. To tego totalnie nie ogarniam, ale mam nadzieję, że w przyszłości nad tym zapanuję. Posiądę tą tajemną moc ogarniania Terrarii. Zróbmy sobie te platformy jeszcze na tej wysokości. Cholercia, zabrakło nam. Gdzie te platformy były? Tutaj. Okej. I zapomniałem o dachu, a dach jest dość ważny. O, będzie git. Zobaczymy zaraz, czy nasz system działa. Pochodni nam zabrakło teraz, kurczę. Wszystkiego nam brakuje co chwilę. W dzień będziemy musieli pójść po jeszcze więcej drewna, bo drewno jest też dość ważnym budulcem i w ogóle materiałem w Terrarii. Tak samo jak w Minecrafcie zresztą. Drewno jest wszędzie ważne, jeśli chodzi o przetrwanie. Okej. Zaraz zobaczymy, przekonamy się na własnej skórze, czy nasz system działa. A jak te zombie w końcu się dobiorą do tych drzwi. A chwilę na to musimy chyba poczekać. Nie mamy za dużo drewna, więc nie będę żadnej wieży w górę teraz budował. No bo się po prostu według mnie nie opłaca. Latające oko, to też jest ciekawe. <laughs> W Minecrafcie tego nie ma, na to jeszcze nie wpadli. A jest też chyba boss z tym okiem. Zresztą zombie boss też jest. Tu jest dużo bossów. O tyle ciekawsza jest Terraria od Minecrafta, że są bossy i właśnie takie ciekawostki, jak wam mówiłem. Czyli właśnie chociażby piekło, czy jakieś latające buty, <laughs> miecze świetlne i tak dalej. No a w Minecrafcie tego nie ma. W Minecrafcie jest enchantowanie i tyle. I masz nie gadać. I nie narzekać. Enchantowanie jest git. <laughs> Dobra, otwórzmy im te drzwi i zobaczmy szybciej, czy to działa. O, nie działa. What the fuck? Nie, nie to chciałem. No nie, nie, nie. O Boże. <laughs> Przeżyłem.
Ledwo przeżyłem, ale przeżyłem. Matko, nie wiedziałem, że te zombie mogą na te platformy jednak wchodzić. Kurde. Zjedzmy tego grzyba. Ciekawe, czy nam coś da. Da, czy nie? Czy da się go zjeść w ogóle? <gasps> Życie się samo regeneruje. Ale bajer. To nie wiedziałem. Dobra, to jest przydatna informacja na przyszłość. Kurczę, jednak mój system chyba nie działa. A może działa, tylko źle go sprawdziłem. Działa! Działa, bo one teraz się nie dobijają do tych drzwi. Tak, to jest jednak genialny system i jednak działa. Chyba. W ogóle chyba wystarczy zrobić tutaj jedną kratkę taką jakby wycieraczki, dobrze mówię? No to się mówi? Dobra, mniejsza. Taką kratkę tutaj w dół i to chyba też będzie działać na tej samej zasadzie, że one po prostu jak skaczą, to nie otwierają tych drzwi. No ale pewności nie mam, dlatego wolałem zrobić coś takiego. Mamy już pełnię życia, więc spoko. Tak patrzę, 20 minut już nagrywam, więc po tej nocy pójdziemy ściąć ewentualnie jeszcze jedno drzewo i na tym skończymy. Żeby tak bezczynnie nie stać, to może w ogóle zacznijmy robić coś ciekawszego, jak chociażby kopanie w dół. Zróbmy sobie tutaj jakąś taką pracownię większą, bo na razie mamy przedpokój, można by powiedzieć, czyli ten system antyzombie. Okej. Tu wykopmy. To będzie kolejny <laughs> przedpokój. To też wykopię. Okej. Tutaj będzie ta główna pracownia po lewej. Tylko pierw muszę ją zbudować. O, w ten sposób. Kurczę, najgorzej w tym wszystkim jest niszczenie... Najgorsze w tym wszystkim to niszczenie dirtowych ścian, czyli tych, które tutaj mamy ze sobą. O kurde, zniszczyłem sobie podłogę w przedpokoju. Oj, nie w tym miejscu nawet. Bo to zajmuje najwięcej czasu i jest najmniej w sumie opłacalne. To znaczy trzeba to zrobić, no ale tak jak mówię, jest to nieefektywne. Zresztą jak sami możecie zobaczyć teraz, jak niszczę sobie te ściany. Trochę to zajmuje. Mam teraz ogólnie, bo jak wcześniej nagrywałem, miałem troszeczkę inaczej ułożoną klawiaturę. Teraz ułożyłem ją za mikrofonem i mam nadzieję, że Że klawisze będą troszeczkę mniej niż wcześniej słyszalne. No ale jeśli będą dalej słyszalne, no to nic na to nie poradzę, ponieważ to jest najoptymalniejsze ustawienie klawiatury i mikrofonu, jakie mogę sobie wyobrazić, ponieważ w innych przypadkach albo będzie ta klawiatura zbyt słyszalna, albo ja będę po prostu niesłyszalny, klawiatura niesłyszalna i wszystko będzie do kitu. Dlatego to jest optymalne ustawienie, inaczej tego nie zrobię. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No jak widzicie, to niszczenie ściany jest naprawdę uciążliwe. Zaraz będę musiał jeszcze zniszczyć tego dirta wokół i zrobić deski. Kurde, strasznie długa jest ta noc. Ciekawe, czy da się zmienić długość nocy w Terrarii. W sumie nigdy się nad tym nie zastanawiałem, nie sprawdzałem w opcjach. Być może się da, być może nie. Ręki sobie uciąć nie dam. <laughs> Dobra. To będzie jeden pokój. Tego się trzymajmy. Tutaj deseczki. Mam nadzieję, że mi starczy desek na zrobienie tego tutaj miejsca. Chyba nie, nie starczy. No ale zaraz, tak jak już zresztą mówiłem, się przekonamy. To zniszczymy. Tutaj kolejne deski położymy. W ten róg też bym wsadził deskę. I przydałoby się jakieś oświetlenie. Dobra. Postawmy tutaj kolejne deseczki. No i tak jak mówiłem, zabrakło nam tych desek. Postawmy sobie chociaż workbencha na ziemi. W tej naszej... Wow, co to było? Gwiazdka jakaś. Zaraz zobaczymy, co to jest. Workbencha postawmy w naszej pracowni. I zniszczmy resztę tych dirtowych ścian. Zaraz będę wykładał drewnianymi, albo zrobimy to w następnym odcinku, bo ten już trwa troszeczkę długo. Okej. Dobra. Gdzie były te ściany? Mało ich mamy, a nie mam drewna, więc bez sensu troszeczkę. Byłoby ich wykładanie. Dobra. Platforma zrobiona. Wszystko jest w porządku, jak największym, jak najlepszym, czy jak największym, jak naj... Obojętne co. Weźmy tą gwiazdkę, zobaczmy, co to jest.
Spadająca gwiazda, tak? Może być amunicją i znika po pojawieniu się słońca, czy po wschodzie słońca. Czyli dobrze, że ją zebrałem jeszcze za czasu nocy. Spróbuję tak wejść. Czy da radę? Da radę. Tylko teraz czy da radę to zniszczyć jakoś sens? O, też dało radę. Wykazałem się niebywałym sprytem, zbierając tą gwiazdkę w nocy i nie wychodząc przez własne drzwi. <laughs> Nie da się ukryć. Dobra, znikajcie potworki, bo już dość długo u mnie gościcie, a chciałbym wyjść, ściąć drewno. Czy ściąć drzewa, nie drewno. Ścina się drzewa, w wyniku czego dostajemy drewno. O kurde, deszcz. To też jakaś nowość, bo nie pamiętam, żeby w Terrarii występowały jakieś warunki pogodowe. No, a tu faktycznie deszcz się pojawił. No dobra. Ciekawostka dla mnie, dla was pewnie nie. <laughs> I wiecie co, tak sobie myślę, że nie za bardzo wiem, co te zombie tutaj tworzą. <laughs> O co w nim chodzi? Czy one sobie stąd pójdą? Te oczy nie wyglądają, jakby chciały się stąd usunąć. Raczej wyglądają, jakby chciały całą noc tutaj siedzieć. Dlatego je wypuszczę, będę tak miły. Idźcie sobie, oczy. O ile będą chciały tak nisko zlecieć w ogóle. Jakieś niechętne do wyjścia, dobra. To ja się odsunę na chwilę. Może one sobie pójdą. A tu śnieg pada, w ogóle co tu się dzieje? Stąd są chyba te lodowe slajmy. <laughs> What the fuck? Czemu ten slime ma... Czemu ten slime ma... Wow! Czemu on ma, kurde, parasolkę? Przecież to slime, nie człowiek. <laughs> Jaka beka. Ja chcę parasolkę. Zbiorę ją? Chyba nie. Mogę ją jakoś wziąć? Ej, kim jesteś? Flying fish. <gasps> Ona atakuje! Wow. Uciekam stąd, bo kurczę, niezbyt przyjazne są tutaj stworki. Spadajcie ode mnie, no. No i tak jak mówiłem, poszły sobie te oczy. Nie chciałem tego drewna, które chciałem, bo kurczę, jak widzicie, te latające, kurde, ryby mnie stamtąd <laughs> pogoniły. Będę musiał chodzić w lewą stronę, żeby to drewno pozyskać, bo z tej prawej niestety, jak widzieliście sami, śnieg pada. No tak więc nie jest zbyt Zbyt dobre miejsce do pozyskiwania drewna. Chyba będzie dobrze bez tych platform. Mogę tu wskoczyć normalnie na luzie, więc nie będę tych platform tutaj budował, bo zombie później na nie wchodzą i nie chcą zejść. Więc zostawię tak jak jest teraz. No i co? No i więcej drewna wydobędziemy dopiero w następnym odcinku, ponieważ ten trwa już dosyć długo, więc chciałbym go powoli kończyć. Mam nadzieję, że koncepcja czy samo prowadzenie tego odcinka filmu wam się podoba. Jest po staremu, mam nadzieję. <laughs> I mam nadzieję, że tak pozostanie. Do zobaczenia w następnym filmiku, który będzie nie wiem kiedy. Tego nie chcę wam... Co to idzie? Złota rybka? What the fuck? <laughs> Aż wyjdę, bo muszę to zobaczyć. No, czy one mi zabiły złotą rybkę? Co za gnidy. Ale nie lubię latających ryb. Już ich nie lubię. <laughs> Chciałem coś z tą złotą rybką zrobić, może życzenia spełnia czy coś. Dobra, mniejsza o to. Nie wiem, kiedy będzie ten kolejny odcinek i nie wiem, z czego będzie teraz film kolejny. Możliwe, że z Keyboarda, ale nie jestem tego do końca pewien. Chciałbym też zacząć jakąś poważniejszą serię let's playową, którą można skończyć, bo Terraria, jak wiecie, jest taką grą, którą grać można nieskończoność. Tak jak Simsy i Minecraft. No a chciałbym właśnie zacząć jakąś serię, którą będę mógł skończyć, którą będę w stanie skończyć i zobaczymy, z czego ona będzie. No, tak więc to by było na tyle. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia to znaczy w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa.